Witaj na kanale Poniedziałkowe Sieciaczki. Ja nazywam się Agnieszka Bojda i zapraszam na kolejną część kursu z sieci komputerowych. W dzisiejszym odcinku omówię, czym jest routing statyczny i kiedy go używamy. Zaprezentuję przykładowy schemat logiczny sieci, na której będziemy testować to zjawisko. Pokażę Wam, jak dodać taką trasę statyczną. Zaprezentuję podstawową konfigurację takiej sieci, a także konfigurację statycznej bramy domyślnej i pływającej trasy statycznej dla protokołu I P w wersji czwartej. Routing statyczny jest jednym z rodzajów routingu. Proces ten ma za zadanie wybrać jak najlepszą aktualnie dostępną ścieżkę dla pakietów tak, aby trafiły one od źródła do celu. Najlepsza droga to taka, którą dany pakiet dotrze do celu najszybciej. Nie zawsze jest to droga najkrótsza. Procesem tym zajmują się routery, które należą do warstwy sieci. Wybór tej trasy przebiega w oparciu o docelowy adres I P pakietu, tablicę routingu. W routingu statycznym trasy są wprowadzane ręcznie przez administratora. To on decyduje o trasach zainstalowanych w tablicy routingu routera. Routing statyczny najczęściej stosujemy, gdy korzystamy z małych sieci składających się z kilku routerów, gdyż łatwiej nam zastosować trasy statyczne. Przy mało rozbudowanych sieciach routing statyczny daje nam większe korzyści niż dynamiczny. Gdy sieć jest zbudowana w topologii koncentratora, czyli jest jeden centralny punkt, do którego jest podłączonych wiele punktów zewnętrznych, a droga do celu zawsze prowadzi przez punkt centralny lub przy łączności z I S P, wykorzystaniem trasy domyślnej. Schemat logiczny sieci. Jak widać, sieć jest zbudowana z trzech routerów, router R jeden, R dwa, R trzy oraz trzech switchy S jeden, S dwa, S trzy, do których podłączone są hosty P C jeden, P C dwa, P C trzy. Nasza sieć składa się z pięciu podsieci. Sieci pomiędzy routerem R jeden a R dwa, pomiędzy routerem R dwa a R trzy, sieci za routerem R jeden, za routerem R dwa, za routerem R trzy. Dodawanie trasy statycznej. Adres sieci i jej maska są obowiązkowe. Natomiast kierunek przesłania pakietu może być wyznaczony na trzy sposoby. Podanie nazwy interfejsu wyjściowego, podanie adresu I P następnego routera, podanie adresu I P i nazwy interfejsu. Na końcu komendy można dodać wartość dystansu administracyjnego dodawanej trasy. Domyślnie wartość ta wynosi jeden, czyli bardzo dużo. Wyższą wagę mają jedynie sieci skonfigurowane bezpośrednio na interfejsach. Jeżeli chcemy dodać statycznie trasę zapasową, możemy jej ustawić metrykę niższą niż posiada trasa główna. Trasa alternatywna zostanie dodana do tablicy routingu wtedy, gdy trasa główna będzie niedostępna. Dla powyższej topologii skonfigurowanie routingu statycznego pomiędzy siecią sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka zero i sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka zero będzie wyglądać następująco.
Trasa skonfigurowana przy użyciu adresu I P kolejnego routera nazywa się trasą rekurencyjną. Do zadziałania wymaga istnienia w tablicy routingu trasy do sieci podanego adresu I P. Nazywana jest trasą rekurencyjną, gdyż wymagane jest dwukrotne przeszukanie tablicy routingu w celu wyznaczenia sposobu opuszczenia routera przez pakiet. Pomimo ustawienia drogi do sieci sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka zero, komputer P C jedenaście nie otrzymuje poprawnej odpowiedzi na komendę ping. Dzieje się tak dlatego, gdyż pakiet dochodzi do routera R dwa, nie znajduje drogi powrotnej. Komenda ping wysyła zapytanie i otrzymuje odpowiedź ze zdalnego hosta. W powyższym przypadku router R dwa nie zna jeszcze drogi powrotnej do R jeden i kasuje pakiet odpowiedzi. Aby routing zadziałał, trasy muszą być skonfigurowane symetrycznie pomiędzy źródłem i celem. Należy wykonać następującą konfigurację na routerze R dwa. Trasa skonfigurowana przy użyciu nazwy interfejsu wyjściowego nazywana jest trasą bezpośrednią. Do zadziałania nie wymaga istnienia w tablicy routingu trasy do sieci zdalnego routera. W szczególnym przypadku połączenie może zadziałać nawet dla błędnie skonfigurowanych adresów I P na linku łączącym routery. Trasa statyczna, dodana poprzez opcję interfejsu wyjściowego, jest wyświetlana w tablicy routingu jak trasa do sieci bezpośrednio połączonej. Bardzo często, mając pojedyncze wyjście do sieci zewnętrznej, bramę domyślną konfigurujemy statycznie. Do skonfigurowania bramy domyślnej służy następująca komenda. Należy zwrócić uwagę, że powyższa konfiguracja przedstawia trasę do wszystkich sieci. Poniżej przykładowa konfiguracja. Terminem pływającej trasy statycznej nazywa się trasę zapasową, która zostaje użyta w przypadku awarii trasy głównej. Trasę pływającą można zdefiniować do określonej sieci lub do bramy domyślnej. Cała konfiguracja polega na tym, aby skonfigurować trasy do tej samej sieci poprzez różne drogi z różnymi wartościami dystansu administracyjnego. Trasa o wyższym dystansie administracyjnym nie zostanie użyta, dopóki w tablicy routingu istnieje trasa o niższym dystansie administracyjnym. Przykładowa konfiguracja poniżej. W tym przykładzie interfejs, przez który prowadziła trasa główna, był niepoprawnie skonfigurowany. Po zmianie konfiguracji na interfejsie serial zero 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 przejął on rolę trasy domyślnej. Dziękuję za uwagę. Eluwina!